Cześć i czołem, witajcie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o reportażu Jacka Hugo Badera Broad Peak, długi film o miłości. Jeżeli oglądacie mój kanał regularnie, to wiecie, że jakiś czas temu opowiadałam Wam o innej książce na temat wyprawy Macieja Berbeki, Tomka Kowalskiego Artura Małka i Adama Bieleckiego na Broadpeak. I tamten reportaż bardzo mi się podobał. Zainteresowałam się tematem na tyle, żeby obejrzeć film fabularny z Krzysztofem Czeczotem, który grał w nim właśnie Maciej Aberbeke. I zainteresowałam się na tyle, żeby też sięgnąć po reportaż Jacka Hugo Badera, który można powiedzieć był pisany na świeżo, króciutko po, po tych wydarzeniach, bo w roku 2014, natomiast ukazał się bodajże w 2015. Reportaż dotyczy wyprawy, nie samej wyprawy na Broad Peak, tylko wyprawy poszukiwawczej. No wyprawy po ciała, kiedy już wiadomo, że Maciej Berbeka i Tomasz Kowalski nie żyją, że zginęli na Broad Peak i Jacek Berbeka, brat zmarłego alpinisty postanawia udać się z wyprawą poszukiwawczą, by odnaleźć ciało brata i Tomka Kowalskiego. Jacek Hugo Bader podpina się do tej wyprawy, wysyłając do Jacka Berbeki list z prośbą, że on sam pokryje, pokryje swoje wydatki, że, że nawet pokryje część wydatków grupy, nazwijmy to tak, wyprawy. Ale, ale chciałby o tym napisać. No i rzeczywiście mimo oporów Jacek, Jacek Berbeka się, się zgadza i na tą wyprawę go zabiera. No i teraz tak. Co chciałabym powiedzieć o tym reportażu? Widzicie, że tak się trochę zacinam, bo... Bo staram się w miarę, w miarę sensownie dobierać słowa, bo nie chciałabym powiedzieć o parę słów za dużo. A jednocześnie no, to jest znów jedna z tych, z tych sytuacji, kiedy nie mam do powiedzenia za dużo dobrego i bardzo się z tym męczę. Wyprawę, na wyprawę Jacka Berbeki wybiera, wybierają się też rodzice Tomka Kowalskiego i wybiera się jego dziewczyna, czy też narzeczona, bo jak się dowiadujemy, Tomasz Kowalski miał zamiar nakręcić ze szczytu Peak film, w którym się oświadcza, i miał przy sobie pierścionek zaręczynowy. Więc można powiedzieć, że no jego dziewczyna, narzeczona też tam w tej wyprawie po, po to ciało uczestniczy. Ech. Jacek Hugo Bader nie kryje tego, że zabiera się z tą wyprawą, żeby mieć dobry temat, że chce napisać książkę, marzy mu się też nakręcenie filmu na ten temat, dokumentalnego. I właściwie od początku wchodzi w konflikt. Właściwie jeszcze w Polsce troszeczkę za dużo powiedział, bo udzielił, udzielił do tygodnika powszechnego wywiadu, w którym stwierdza, że Jacek Berbeka to jest trudnym człowiekiem. W książce, zresztą w reportażu, pojawiają się też takie fragmenty mówiące o tym, że no, Maciej i, i Jacek Berbekowie to byli zupełnie różni ludzie, że brat z bratem od 25 lat to w ogóle nie rozmawiał. No i tu teraz nagle chce jechać po ciało, bo czuje się winny, że nie utrzymywali kontaktów. No i jak brat zmarł, no to on, on go teraz będzie szukał z wielkiej braterskiej miłości. Ech. Więc takie stwierdzenia, nawet jeżeli prawdziwe, nie wiem na ile prawdziwe, no ale nawet jeżeli prawdziwe, bo w rodzinach bywa różnie, to dla ludzi, którzy są w żałobie, którzy no, przeżyli wielką tragedię mniejsza o, o całą tę dyskusję czy alpiniści sami się proszą o śmierć, czy wchodzą na te góry na, na własne życzenie. Zostawmy to. Każdy ma swoje zdanie na, na ten temat, a wiemy, że opinia jest jak tyłek. Każdy ma swoją i każdy ma do niej prawo. No w każdym razie takie stwierdzenia wobec ludzi, którzy przeżyli tragedię i którzy obecnie są w żałobie, są nieładne. Oczywiście reporterzysta nie musi się liczyć z cudzymi uczuciami. Ma prawo napisać, co uważa. Ale wiecie, ja w reportażu o Columbine i jeden i drugi filmik Wam podlinkuję i ten dotyczący Columbine i ten dotyczący Broadpeak, gdybyście byli zainteresowani. W reportażu dotyczącym Columbine mówiłam Wam o tym, że ja cenię reportaże, w których nie prześwituje reportażysta. A w tej książce natomiast mam wrażenie, że Jacek Hugo Bader nie pisał o wyprawie poszukiwawczej ciał Tomka Kowalskiego i Jacka Berbeki. Kowalskiego zresztą znaleziono, bo mniej więcej było wiadomo, w którym miejscu zmarł. Natomiast ciała Macieja Berbeki niestety nie, nie, nie wiadomo do dzisiaj co się stało z jego ciałem i Przypuszcza się, że wpadł do jakiejś szczeliny, ale, ale nie wiadomo, pewnie góra go już nigdy nie odda. W każdym razie ja cenię reportaże, w których reportażysta jest niewidoczny, a tutaj mam wrażenie, że Jacek Hugo Bader nie pisał o wyprawie poszukiwawczej na, na Broad Peak, tylko narcystycznie pisał tekst o Jacku Hugo Baderze wybierającym się na Broad Peak i... Niestety, niestety, wydawnictwo znak mu to wydało, bo na przykład Jacek Hugo Bader nie ukrywa tego, że był w konflikcie z Jackiem Berbeką. Żali się na przykład, że źle go traktowano, że nikt się z nim ciastkami nie podzielił, jak rozdawali te ciastka w autokarze, którym jechali, że ludzie nie chcieli z nim rozmawiać. Tutaj się w ogóle pojawiają takie fragmenty, Niby scenariusza do filmu dokumentalnego zainteresowałam się, mówię, obejrzę, obejrzę sobie ten film, żeby mieć szerszy kontekst. Okazało się, że ten film nigdy nie powstał, że mamy tylko ten reportaż. Więc tak naprawdę, co mnie obchodzą rozmowy, których, jak rozumiem, Jacek Hugo Bader nie odbył, tylko odbyły się w jego głowie, bo... Bo ludzie nie chcieli z nim rozmawiać, i jak sobie wymyślał, jak będą w, wyglądały sceny do jego filmu dokumentalnego, w którym, który nigdy nie powstał. No, dla mnie to jest taka książka o tym, chciałem mieć, jestem wielkim reportażystą, chciałem mieć super temat, nikt nie chce ze mną gadać, więc jestem biedny, smutny i w sumie to nie wiem, o czym mam pisać. A w ogóle to. Nie lubię ludzi, o których mam pisać, więc napiszę o nich złe, paskudne rzeczy. I, i mam wrażenie, że Jacek Hugo Bader miał, miał takie nieprzychylne podejście do, do, do własnego tematu, że, że nie był obiektywny. No, no, nie podoba mi się ta książka, bo mam wrażenie, że reportażysta pisał sam o sobie, a nie o, o Broadpick. A, a chyba na wynurzenia narcystycznego pana o tym, jaki jest super i jak to lubi zjadać własne strupy, to, to chyba mi szkoda czasu życia i, i energii. O, może tak. Więc generalnie, jeżeli interesujecie się tematem alpinizmu, himalaizmu, czy w ogóle tej wyprawy na Broad Peak, to zdecydowanie bardziej polecam wam ten reportaż "Broad Peak, niebo i piekło, bo jest napisany dużo lepiej, z dużo większym smakiem, z dużo większym szacunkiem do tematu i do bohaterów tego tematu. A na tę książkę moim zdaniem mimo że Jacek Bogobader jest znanym reportażystą, cenionym reportażystą, piszącym o Rosji to y, uważam, że szkoda czasu i atłasu, jak to mówią. A póki co bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną. Znów y, bardzo uprzejmie proszę o kciuczki w górę, o komentarze, o subskrypcję, bo kciuczki w górę, komentarze pomagają, sprawiają, że filmiki wyświetlają się kolejnym osobom, a być może ktoś kliknie sobie w któryś ten mój filmik, mu się spodoba i zostanie z nami na dłużej. Także, jeżeli możecie, to co zróbcie, to dla mnie będę bardzo wdzięczna. A póki co, serdecznie dziękuję, że byliście ze mną! I do następnego razu. Cześć!